Cześć, dobry smartfon za 600 zł z pewnością zwróciłby uwagę większości z nas. W tej cenie mieści się Xiaomi Redmi 4A, którego mam zamiar przetestować wkrótce. Najpierw jednak sprawdźmy, co mieści się w opakowaniu. Także tak wygląda smartfon od razu po wyjęciu. <clears throat> Z przodu mamy wyświetlacz 5 cali, to jest jeszcze folia na nim. Mamy wyświetlacz IPS 5 cali, rozdzielczość oczywiście HD, w tej cenie nie ma sensu oczekiwać czegoś więcej. Większość smartfonów właśnie ma wyświetlacze HD, także to jest norma. Jest też aparat 5 megapikseli. Tył, tutaj mamy kolejne folie. Tył jest matowy, to jest najprawdopodobniej plastik, a nie metal. Jest dość ciepły, nie odróżnia się tutaj od tej góry plastikowej. Także to jest plastik, jest matowy, jest tu pewna warstwa lakieru. Nie wiem, czy się będzie rysował, sprawdzimy to w teście. Ważne jest jednak to, że tylna kamerka praktycznie nie wystaje poza obudowę, ma też własną diodę doświetlającą. Aparat tylny ma 13 megapikseli i nagrywa filmy Full HD. Wewnątrz mamy 16 GB pamięci masowej, plus oczywiście miejsce dla karty microSD. Jest też funkcja Dual SIM, Dual Standby z łącznością LTE. Procesor Snapdragon 425 plus 2 GB RAMu, obudowa ma 8,5 mm grubości, waży 132 gramy, jest dość poręczna, fajnie wyprofilowana. Dobrze zapowiada się też akumulator o pojemności 3120 mAh, mniejszy niż w Xiaomi Redmi 3S, ale smartfon jest zauważalnie tańszy. Dobra, sprawdźmy, co poza smartfonem jest jeszcze w opakowaniu. Mamy tutaj jakąś krótką instrukcję w języku polskim. Jest micro SIM i nano SIM, jeśli chodzi o karty, albo micro SIM plus micro SD, to jest najwyraźniej hybrydowy slot. Kolejna karta gwarancyjna. Jeśli chodzi o zawartość, to tak, narzędzie do otwierania szufladki od kart SIM, przewód micro USB oraz sama ładowarka. W opakowaniu nie mamy słuchawek, ale w tej cenie nie jest to jakaś wielka wada, bo i tak każdy z nas ma jakieś tam słuchawki, a za te pieniądze nie moglibyśmy liczyć na zestaw wysokiej jakości, więc brak słuchawek to nie jest żadna wada. Jak smartfon spisuje się w praktyce, sprawdzimy już wkrótce w pełnym teście na benchmark.pl.